Zebopl nie ta o Klaudusiek, tylko ta nowa 3 zł.
Już patrzę. Zebo, ja kojarzę tego chłopa. Ja się nie znam na takim sprawdzaniu internetu, od tego jest Boxdel. Jest co? O kurwa, godzinę temu.
Jankę, zgrałeś kiedyś w taką grę jak Factorio polegająca na zbudowaniu satelity i wysłaniu jej w kosmos? Może taką reaktywacja tej giereczki, bo warta jest w zasadzie tego KMM 2 złote.
Nie, nie będzie, wiesz? Nie będzie. Nos mam zatkany, a to jest tam. Nie będzie kontynuacji, ale była seria.
Kapi, do jakie nuty wychodzisz, coś z przesłaniem czy raczej jakaś aby nakręcić 2 złote?
To jesteś szalona, wychodzę, boysów.
Liczę sobie kwit, później liczę sobie siano, liczę sobie wszystko, o czym ciągle inni nawijają. W sumie zrobię dziś to samo, moja druga to jest nuta, czekaj chwilę, zaraz twoja dupa do mnie tu zapuka.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza arka gra kibole arki godniasa za toba nawa MMA 3 zł.
Dzięki, misiu. Dzięki za trójkę. Pozdrawiam.
I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie
Ten dziwny Isamu, co zrobić, panna ma dziwne wahania nastrojów, kilka dni temu się pocięła nawet NW czemu teraz leży w szpitalu, NW co myśleć i co robić teraz, czy być z nią, czy zakończyć to pomocy.
Jak ci się baba tnie, typie, to spierdalaj.
13 złotych.
Co będziesz z psycholem jakimś siedział? Czy będziesz później siedział za morderstwo, bo typiara się potnie tej. Twoimi giletami. Bez sensu. Uciekaj, uciekaj, znajdziesz lepszą. Bo się tnie, to jej się coś tam odkleiło, nie?
będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie
Ucior kiedy jakiś Apex 3 zł.
Po walce.
będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze, jej, jej. Zabiorę cię na krosy, zrobimy sobie fotki i spędzimy zajebiście czas. Olejmy wszystkie plotki, oni to tylko pionki. Kocham ten stan, kiedy liczę hajs.
Eryk Kanciano kurwa ta jebana puszka dalej stoi mi na głowie 3 zł.
Uzależniłem
Dzięki, Eryk, za trójkę.
się od forsy, robię w karerze pączki, a policja nie dogoni nas.
No, okej.
Robię w karerze pączki, a
Trochę wpisz na Ytl Pro, to jest producent muzyczny, którego kamerzysta zrobił w chuja z tym kawałkiem. A ogólnie to pozdro na walce, rozpierdol łeb temu Palantside'owi 3 zł.
Dzięki. Nie wiem, nie wgłębiam się w to. Chłop zajebał 2,5 miliona wyświetleń.
to tylko pionki. Kocham ten stan, kiedy liczę Uzależniłem się od forsy, robię w karierze pączki.
Iwoniu, powodzonka na walce 33, mamy kciuki całą ekipą. PS pozdrów Opoczno 3 zł.
Pozdrawiam Poczno, dzięki za trójkę.
A policja nie dogoni nas.
Mam, tylko muszę iść potem w hotel.
I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego
Pozdrawiam z Jaranych. <laughs>
ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie,
Tak, jak będzie po polsku.
ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze. Daj do mojego Porsche. I znowu gadają, ej, ej.
A ja Felle, wracając do pytania, podpiszesz profil 3.
Później. Dzięki za trójkę.
https:community.com i Felle 3 zł.
No masz, kurwa, w sumie też ma głos, robi to, co się robi teraz, czyli te takie trap. To jest trap. To jest trap? No takie. Spoko, nie?
Korba23.pl kiedy będzie rozdanie skinów 3 zł.
Za tydzień, nie? Po tygodniu zawsze. Spoko nawet w sumie, nie? Takie. Ja też lubię pieniądze, też je lubię liczyć. Więc spoko.
Monster Bewi, posłuchaj tej nuty https:o2.bez 5v3 pnuk. Życzę powodzenia na FMMA i pozdrawiam 5.
Dzięki.